Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szalona Szynszyla, a to jest drugi odcinek The Sims News. Na początku chciałabym Was przeprosić, że w sumie nic nie wrzucałam teraz na YouTube'a, ale przez tydzień najpierw miałam gości, a potem grypę i pewnie dalej słychać, że ciągle dość chrypię. Mam już napisane dwa scenariusze do odcinków i one powin- powinny się pojawić w przyszłym tygodniu, także przepraszam Was za opóźnienia. Dlatego też te newsy, które Wam dzisiaj powiem, nie są takie zbyt newsowe. Mianowicie ogłoszono, że niedługo, dokładnie dziesiątego listopada, mam tutaj notatki, żeby wyglądać profesjonalnie, pojawi się na pecety i na maki dodatek Psy i Koty. Wszyscy, którzy liczyli na dodatek w stylu zwierzaków z trójki, niestety pewnie będą zawiedzeni, ponieważ koni tam na pewno nie będzie. Jedyne zwierzęta oprócz psów i kotów, jakie widzieliśmy na trailerze, to był lis i podobno jeszcze ma być szop, ale szopa się nie dopatrzyłam. I teraz z tych ważniejszych rzeczy będzie można tworzyć zwierzęta w Create a Pet, takim czymś jak Create a Sim. Będzie można łączyć rasy, podobno wiele, wiele możliwości. Niektórzy nawet widzieli, że będzie podobno te takie koło z wyborem kolorów, co, czego nie ma w Create a Sim. Tak, psy będą mogły pływać, to to, co widziałam na trailerze i e, przeczytałam też w tej notce prasowej. Podobno zwierzęta mają być o wiele inteligentniejsze niż były w innych częściach gier e, Simsów. Niestety e, nie będzie można zwierzakami sterować, czyli coś takiego jak w dwójce, e, ale w dwójce za to były kariery dla zwierzaków, których w tym dodatku ma nie być. Ale za to ma być nowa kariera dla naszych simów, to ma być lekarz weterynarz, który będzie mógł chyba nawet robić jakieś operacje zwierzętom. I to będzie coś w stylu prowadzenia sklepu. Dodatek będzie dodawał też nowe miasto, które będzie się nazywało Bridleton Bay, bodajże, nie wiem, nie mogę się z siebie rozczytać. <laughs> Tak. I z tych rzeczy, które ja też tak wyczytałam między słowami, także to nie jest pewne, ale wydaje mi się, że może tak być, że być może będzie umiejętność opieki nad zwierzętami, coś w stylu tej umiejętności opieki nad dziećmi, czy tam umiejętności wychowawczych, które pojawiły się w Zostać Rodzicem. No i tak, teraz jeśli jeszcze chcecie więcej ciekawych rzeczy się dowiedzieć, to zapraszam na grupę Tulaczy Lucjanka. Tam Iga, jedna z tulaczy, wstawiła bardzo ciekawe posty, w których naprawdę dogłębnie wszystkie niuanse, które wyłapały, wyłapała z trailerów i tak dalej, tam umieściła. I teraz jeszcze jeden news, który no na pewno jest mniej ciekawszy, przynajmniej według mnie, to akcesoria małe dzieci, w których otrzymamy wow, Ubrania dla małych dzieci i e, akcesoria takie dla małych dzieci do zabawy. Te akcesoria już zostały wydane dwudziestego czwartego sierpnia. A tak jeśli mam być szczera, to to mogło być zawarte w tym dodatku, czy tam, nie, to chyba był pakiet rozrywki o, o byciu rodzicem. No, także jeżeli chcecie coś ciekawszego się o tym dowiedzieć, to jeżeli władacie językiem angielskim, to polecam obejrzeć filmik Razy Game Reviewera, w którym on bardzo trafnie <laughs> określił to, co w tym dodatku się znajduje. Na przykład tą taką, ten basen z kulkami, to powiedział, że wygląda, jakby był robiony w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Dobrze, ale to tyle z niemiłych rzeczy. I w sumie tyle w tym odcinku. Także w przyszłym tygodniu postaram się, jeżeli już doleczę głos tak jak trzeba, to wstawić przynajmniej dwa odcinki. Jeden z tajemnic Simów, a drugi, jak Wam obiecałam, nowa seria też dotycząca Simów. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, że mój głos nie brzmi tak okropnie, jak brzmi w moich uszach. I mam nadzieję, że w końcu się wyleczę na sto procent. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!